Witam wszystkich widzów w tym filmie. Chciałbym pokazać pewien absurd tego, jak się w Polsce buduje drogi. Widzimy prawie że centrum wsi, skrzyżowanie z główną. Coś jedzie. Chciałbym, żebyście Państwo zwrócili uwagę na chodnik. Szczególnie tu na poboczu, jak on wygląda. Widać, widać tu trochę zabudowań. Ale przejdźmy się dalej. Chodnik, szczerze powiedziawszy, w takim średnim stanie. Ale dalej będzie jeszcze ciekawiej. O, droga pewnie była budowla, budowana w latach siedemdziesiątych. Przez co zbudowali ją tylko we wsi. Niedawno był remont, który robią tylko w części drogę gruntową. Dalsza część, część wsi. Panoramę. Kolejny sklep. Salon fryzjerski, a w głębi kościół. Chodnik nadal taki średni. Natomiast tutaj już nie wiem wcale. Chodnika tylko wydeptana ścieżka.
Miejscowość ma gdzieś około stu tysięcy mieszkańców, więc nie jest wcale taką małą. Powiedzieć. Spójrzmy dalej na chodnik, gdzie duża część osób chodzi w niedzielę do kościoła. Gdzie w zimie jest ślisko, się można na nim po prostu zabić. No ale teraz przejdźmy na kawałek drogi wyremontowanej, która to droga zaczyna się za wioską. Już asfaltu nie było. I co ciekawe, widać tutaj pięknie zrobiony, szeroki kocnik, chodnik z kostki brukowej, prowadzący gdzie? Prosto do lasu. Żeby nie było, że tego chodnika jest tylko kilka metrów, chwilę się nim przejdziemy. Spójrzmy jeszcze raz na, na to, jak to wygląda. Przejście. Teraz kościół i plebania. Chodnika do lasu jest całkiem sporo. Powiedziałbym pewnie podobna długość jak w przypadku chodnika we wiosce, tylko że we wiosce oczywiście nie został zbudowany, ale został zbudowany do lasu.
Trochę szkoda, że władze samorządowe nie mogły się dogadać w sprawie tego, żeby wyremontować tą drogę także w wiosce, a nie tylko poza wioską. Shit. O. Jakaś droga już jest ukończona, więc nie jest tak, że robię film w trakcie remontu i zacznę dalszą część remontować. No i w tym miejscu kończy się nasz chodnik do lasu. Trzeba przyznać, całkiem spory kawałek.